Witam, ja jestem Antares, a to jest kolejny odcinek z serii Niezwykła Kraina Minecraft. Jesteśmy dalej w jaskiniach. A, to ten żwir. I idziemy sobie dalej. Tu może najpierw tu pójdę. Dobra, tutaj już nie ma dalej nic. To sobie wykopię. O, następna jaskinia. Już idzie. A, stop. Jezu, ile ich was tutaj jest? Okej, dobra, to koniec. A, dobra. Okej. Tylko zbiorę ten węgiel jeszcze. Idziemy sobie dalej. Zaraz, tu jeszcze gdzieś żelazo chyba widziałem. O, tu jest. A, strasznie dużo. Nic więcej nie ma? Nie ma chyba. Nie. Dobra. Zobaczmy może, co jest tam. A. Bardzo dużo.
Jeszcze to żelazo. No zapal się tam, no. Nic tu nie ma, nie ma. Tu sobie zapalę, żeby było jaśniej. A, w sumie nie mam, niepotrzebnie tu szedłem. No i tak nic nie ma. Dobra, skąd my przyszliśmy? Stąd teraz tu. To może teraz coś słyszałem? Czy mi się wydawało? Nie wiem, dobra. To może tam teraz pójdziemy. Zobaczyć, co tu jest. Creeper? Już tu leży. O, jest. Nie trafiłem. Sobie zapalę tu. Okrągły pokój. No. Dużo węgla. Ale to dobrze, bo się przyda na pewno później na coś.
Dużo tego kopania. Dobra, tu wykopałem, tu wybuchł creeper. Co jeszcze muszę stąd wykopać? Głupia myszka. No ile tego jeszcze będzie? Już powoli mi się odechciewa tego kopania, tego węgla. Naprawdę. Strasznie dużo tu jego jest. Kolejny kilof. Okej, to wszystko. Jeszcze tu jest trochę węgla, to sobie go wykopię. Ile można? A, to już wszystko. Okej. Jeszcze tu żelazo. Oczywiście, jak zawsze, bardzo dużo. Tu jest jeszcze węgiel. No i ile tego będzie tu jeszcze?
Dobra, jest, koniec. Tak, fajnie. Znowu węgiel. Nie, chyba sobie daruję już ten węgiel, bo i tak mam już go dużo tu w ekwipunku, w domu też. Najwyżej później go wykopię, jak będę potrzebował. A teraz sobie pójdę jeszcze gdzieś indziej. Teraz tam już byłem, tam byłem. O, tam jeszcze coś jest. I tam. To najpierw może tam pójdę. Spadaj stąd. Giń. No. Czemu żeś wybuchł? Żeś wybuchł. A, tam jeszcze jest jaskinia i tam. A, to tylko takie małe coś. Gdzieś tu słyszę pająka. Ale to pewnie jest tam. O, właśnie tu. Tu nic nie zaskoczy, chyba nie. Tylko ten pająk tu. No. Ile tu jaskiń? Kostek. No, zmienię się na ten miecz. Nic nie ma. Okej. To idziemy sobie dalej. Gdzieś tu jeszcze... O, tu jest jeszcze jedna jaskinia.
Aha. Wyjście na dwór. Na zewnątrz, na powierzchnię. A co tutaj taka dziura? A tam jeszcze dalej. O! Spawner. Tam pewnie jest zombiaków. Gin, gin, gin. Nie ty. Tu. Okej, dobra, już mi się nie pojawią. Tu sobie oświetlę, a tam jeszcze coś dalej jest. A, to tylko tyle. O, jak fajnie. O, i płyta. Nawet. Oj, siodło i zbroje końskie, proch, wiadro, redstone. Niezły łup. Nawet. Zaraz tam. Zaraz, gdzie ja byłem? A, tu. To jeszcze tam jest jaskinia, tam pójdę. Się jakoś trzeba wdrapać. No gdzie to jest? No i nie wiem teraz, gdzie mam iść. A, tu, okej. Zapewne tutaj też już nic nie ma. No tak myślałem. A zaraz, zaraz, tam jeszcze coś jest. A nie, to dalej też w sumie nic nie ma. O, mam jeszcze tyle. Okej. Już popołudnie. Niedługo słońce zajdzie.
To chyba sobie już wrócę do domku. Chyba że... A, tu jeszcze... Nie, tu nic nie ma. Oj. To ja chyba sobie wrócę. Już. Słyszę kostka. A, to tam na dole jest. Tak właśnie sobie trochę pobudowałem między odcinkami. Taką bazę sobie tutaj zrobiłem w jaskiniach. Oj. Tutaj trochę te schody sobie w dół zrobiłem. Tutaj zabudowałem. Tam już nie ma wyjścia. No i jeszcze coś chyba było. Tylko co? A, chyba podwyższyłem sufit, do tego też chyba o tym jeszcze nie mówiłem. A, no tak. A, i płytki naciskowe sobie zrobiłem. No i teraz tak mój pokój wygląda tutaj trochę te dziury były, to sobie je zalepiłem, tutaj też sobie sufit zrobiłem, to też sobie sufit zrobiłem. No i jeszcze na zewnątrz coś jest nowego. O, zrobiłem sobie dookoła domu takie coś, chodniczek taki. Znalazłem marchewkę, znaczy wypadła mi z zombiaka. Sobie posiałem, żeby mieć więcej. Już mam dwa coś tam, te pola. No. I poszerzyłem trochę zagrodę i rozmnożyłem trochę zwierząt. I to chyba wszystko. No i oświetliłem tu jeszcze, ale to... A, i jeszcze sobie ściąłem stamtąd... Jak to było? A, trzcinę cukrową i sobie posiałem tu. Posadziłem, żeby mi rosła. Nic mi tu nie wpadło już? Nie, nie ma. To idziemy spać.
No, nie muszę. Mam płytkę. Idziemy spać, spać sobie. A. Zaraz tutaj sobie to ten proch odłożę, to odłożę, to, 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 to. I trzcinę i jeszcze pszenicę. A pszenicę skąd mam? Nie pamiętam, żebym zbierał. To sobie włożę tu. Wiadro też. To sobie przepalę. A i węgiel gdzieś, no tu jest, tu sobie wrzucę. Bruk to tu. Żwir tu. I ziemia też. No i to wszystko. Gdzieś tu słyszałem małego zombiaka, ale go nie widzę. Gdzie on jest? To pewnie pod ziemią. Nie wiem. To jeszcze może sobie zbiorę trochę tego zboża, które mi urosło. No czemu? No. No i gdzie te nasiona? Dawać mi nasiona już. Dlaczego mi tak mało nasion wypada z tego? Nie rozumiem. Dziwne. Dobra, to sobie posieję tu, tu, tu. No, chyba akurat mi wystarczyło. No, jest ok.
Dobra, to w tym odcinku to już wszystko. Ja byłem Antares. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Cześć!